Hej widzowie, witam w kolejnym odcinku na naszym kanale, czyli LeGierki. Zapraszam do subskrybowania tego kanału i tak dalej. A teraz mamy kolejną grę z Geniusem, mister Genius, tak? Idealnie skoczyłem, żeby mnie nie zabił. Oh shit. Kierowca dostał. Chyba. Próbuję mu oponę przebić. Czekaj, oponę przebijam. Chyba przebiłem oponę. Kurde, mają mocniejsze opony. Umocnione. O Jezu, dostałem... Czego ja dostałem? Co jest? Oni mieli rakiety czy działko? W końcu maszynowe. To trochę bez sensu, jeśli dosłownie mają być te rakiety i one przecież niszczą wszystko. I to jest tak leci i niszczy je, i nic nie ma dookoła. Nawet jak się zaczynasz bronić, to nagle dostajesz rakietę przez ścianę, może ci wlecieć przez bugi. Ostatnio sprawdzili, czy te bugi często wlatują te rakiety do środka. Nawet jak się zabudujesz, to ci przeleci i się może zabić. No to po prostu nie da się szerzyć tych rakiet. Co? Mam go to. Tylko musi nam znaleźć serwer. Zgadnij, co to, co, co to jest. Na trzy, cztery powinieneś usłyszeć. trzy, cztery. Słyszałeś? Ale jaka? A K czterdzieści siedem. Ja mam akacza przy sobie. Tak. Mateuszek. Mm. Chciałem sobie tą emotkę wziąć, co teraz tam leciała w tle.
Ktoś używa emotki z Deadpoola, który był karnetowy, kiedy był Złoty Midas jeszcze. Jakiś gościu, który udaje Bambika. Uwaga, ciemnoskóry Bambik w kucyku. To jest gościu, który się podaje za Bambika, a tak naprawdę jest graczem i to dobrym. Nawet. Przez przypadek.
But you meant to. I know you better. You know how I actually composed the variation on a melody.
Weź coś mi tam zostaw.
And now he has decided to come. Herr Salieri composed this little march of welcome to you.
Miejmy nadzieję, że nikt tam nie poleciał.
Very good. Now, on to me. Young man.
Widzę, gdzie jesteś, bo ja lecę nadal lotnią. Spójrz w górę.
Uh, did you vote in the end for
Ma- Ej, Mateuszek. Z- Tylko zostaw mi tam jakąś broń. Mały szczurze.
Why so? Because I've already found the most wonderful libretto. Have I seen it? I, I don't think you have, Herr Director. Not yet. It's quite new. Um, no, it's unique and extraordinary. Well, um, tell us about it. The story. The whole thing is set in, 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 in a
Idź skup na chłopie swoją uwagę, ja go zajdę od boku. O, to jest tylko metalowa ściana. Kolega nie przemyślał.
It's highly moral that teenagers
O ty śmietku. Naszą furę chciał zajebać. Naszą furę nam ukradł. Aha, dostałem plecy. Perfekt.
Well,
Pomożesz?
Johnny was a German girl. Love, I love, yeah. Of course, people who know nothing about love. No, I don't think you do. I was watching Italian opera. All those male sopranos screaming, and couples rolling their eyes about. I just love it. But Maggie, you sleep with I do. Listen to my advice, is that it's the advice music ever offered a lover.
Są tu gdzieś jakieś apteczki?
Where'd you go? Oh. From one hearing over, Princess I am go.
Biegnę. Dzięki.
The rest is
Ja już jestem na maksa. Wystarczy jeden taki kaktus i jesteś na maksa. mister Genius. Zaznaczam ci miejsce, gdzie powinniśmy jechać tu. No bo tam jest bunkier.
What's this? This. That it? What do you think?
Nie chcę wiedzieć. No przejeżdżaj, przejeżdżaj. Chciałem wskoczyć akurat, kiedy tu miałeś jechać. Jedź.
Yeah.
Jeden dead. Drugi dead. Cały team. Solo. Wyczyściłem. Chciałbyś wiedzieć, co robię, kiedy ciebie przy mnie nie ma? Zabijam całe teamy. Tak, trochę uszkodzili nam furkę. Ej, weź to łap. A teraz chodź, dopóki fura ma ten efekt. Dopóki jeszcze nie eksplodowała. Czekaj, to jest lód? O nie, to jest woda. Ej, podjedź, weź to coś, to ulepszaczek. I leczenie ci wyrzucam. Ulecz się. Ej, szkoda, że snajperkę usunęli. Bardzo mocna broń to była. No i co z tego? Hehe, frajer. Jadę do ciebie, a raczej lecę. Co?
No.
And home setups.
Chodźmy. <coughs> Lewym. Skaczesz i używasz. I dopiero podczas lotu możesz tak maszynowo uderzać.
I love that I think of it. There is
Tego używać dopiero jak lecisz. To tak możesz tego bardzo często naraz używać.
there is the fact that he owns it. Um, I mean,
Mm, jadę. Właśnie biegnę do tego bunkru, żeby zabić kogoś, kto tamkolwiek jest. Zobaczymy, czy ktoś tu jest, bo jeśli jest, to go łatwo zabiję. Pusto. Ej, kusza mi się trafiła. Do której są potrzebne rakiety. Też mam. Deagle. To ty czy ktoś? Musisz hałasować. Nie hałasuj. Daj mi, zostaw mi złoto, bo ja będę sobie broń muszę uleczyć.
No dobra, a co powiecie na małą zamianę?
Całkowicie.
Dobra, czemu nie? <laughs> Chodzi o taki niezobowiązujący z Tomkiem, czy...
Nie, to nie.
Miałam na myśli zamianę pieniędzmi. To zobaczysz.
Kupione.
Tylko nie podoba mi się ta gra. W ostatnich latach na całym świecie zaobserwowano ogromny wzrost liczby cyberzagrożeń.
Możesz mi w głowę nie strzelać.
Za chwilę do ciebie dołączę, tylko muszę kupić, kończyć kupować. A co, burza idzie? Czekaj, nie widzę. No tak, nagrywam to. Mądry łeb. No. O. Koleżaneczko właśnie znalazłem najlepszy sposób na poruszanie się za pomocą tych rakiet. Wykorzystujesz tą buteleczkę, którą tam ci jedną zostawiłem. I przy użyciu tej buteleczki, tej, która ci coś tam, że masz, że masz więcej energii, to za pomocą tej buteleczki możesz biegać bez przerwy, tak? No to bierzesz tą buteleczkę i wykorzystujesz ją, żeby być yy, nie do przegonienia. Haha. No tak, jakiegoś tak. Frajerzyka. No. Ale frajerze. Tak się to robi. Muszę się przeładować, muszę się przeładować. Ja nikogo nie widzę, ale słyszę. Z uciekaj, uciekaj, uciekaj. Okej. Oni. Nie ty. Nawet mnie nie strasz, chłopie. Takimi żarcikami.
Cały czas.
Obaj mieliśmy przez chwilę crasha, ja się leczę. Weź sobie kuszę, kuszę weź. Ona działa eksplozją. Ona eksploduje. Mam całe macy, więc... Ale crasha mam, mam crasha, mam crasha, mam crasha, mam crasha, mam crasha. Ej, serwer skraszował. Ej, cofnęło mnie.
Wskazywałem idę. Typa mam.
Jeszcze czekaj. Słyszę furę, ale...
Pomóż. Pomóż. Ma lagi, ma lagi, ma lagi.
No czekaj.
Dawaj. Dawaj.
Niech ten frajer zdycha. Mojego kumpla się nie zabija. Ała. Kto go zabił? Ja? Okej. Healuję cię. Nie martw się, mam jedną legendarną broń w eku. Moją. Nie zabrałem ci nic.
Nie, nie, nie. Dawaj.
Jesteś.
Dawaj.
No nie mogę, nie mogę, nie mogę, nie mogę, nie mogę, nie mogę. Ale frajerze. Serio?
Ja muszę
A, frajerze.
Tak, nie później.
Są tam?
Nie, nie. Patrz. Tak, idziemy.
Chciałem się przyjrzeć, czy tam są.
Jest tutaj.
Frajerze. Nie podniosę cię, nie mogę cię podnieść.
Dobra, zaczynaj patrzeć. Dobra, to walić.
Będę jak frajer i sobie spierdzielam.
Dawaj.
Wiem, dlatego chcę uciekać jak najszybciej. No czemu nie mogłem? Nie mogłem skoczyć. Czemu? A ja dziękuję wam, widzowie, za oglądanie dzisiejszego odcinka i do